Leżę na dnie, wokół nagrobki, posmak dobroci okazał się gorzki. Nie jestem nowy, a czuję się obcy. Znowu spotykam ubiegłe początki. Schowałem progres na dnie podziemia, zakryłem blizny, by zyskała cena. I nie ma tu szczęścia, to cmentarz, a wokół nagrobki z opisem niskie wyświetlenia. Każdy szuka chleba, targetem scena, a nikt nie docenia, że tutaj jest klimat nie do podrobienia i można odpocząć od tego, co zawsze się sprzeda. Moja muzyka odbiega od szablonu, ale czasem go powiela. Kwestia zależna od samopoczucia i chwilowego otoczenia. Chcę to popychać dla wszystkich, a moje zyski mogą poczekać. Złota recepta to fakt, że jej nie ma. Leżę na dnie, wokół nagrobki, posmak dobroci okazał się gorzki. Nie jestem nowy, a czuję się obcy. Znowu spotykam ubiegłe początki. Leżę na dnie, wokół nagrobki, posmak dobroci okazał się gorzki. Nie jestem nowy, a czuję się obcy. Znowu spotykam ubiegłe początki. Leżę na dnie, wokół nagrobki, posmak dobroci okazał się gorzki. Nie jestem nowy, a czuję się obcy. Znowu spotykam ubiegłe początki. Leżę na dnie, wokół nagrobki, posmak dobroci okazał się gorzki. Nie jestem nowy, a czuję się obcy. Znowu spotykam ubiegłe początki.
Pluję na wrogów, myślę do grobu, zwołam demony gotowe do łowów. Lepiej chowajcie się do swoich domów, módlcie się o łaskę do swoich bogów. Śmierć na ulicach, smoking bylica, ta okolica to ciemna dzielnica. Stara kaplica, wisielec zwisa, odkryta prawda przez światło księżyca.